Cześć wszystkim, z tej strony tymX i dzisiaj było rozpoczęcie roku szkolnego. Dla wielu z Was, jak i dla mnie, było to traumatyczne przeżycie. Tak więc nie ma to jak jeszcze bardziej gnębić swoich widzów i zagrać w tematycznie grę podstawy Baldiego. Classic, Remastered, Dynam nie wiem, co tu jest napisane. Trochę się boję, bo prawdopodobnie pierwszy raz gram w grę horror. Zagramy jeden raz, jak przegram, to przegram. Tak więc play. Co tu mamy? Classic style, party style, demo style. To klasyczne zagramy. Start story mode. Bit classic story. Party story. Clear. High scores. Dobra. O, cześć, witaj w mojej szkole. I też chwila, bo trzeba... O właśnie, audio. Dobra, tak więc shiftem biegamy. Patrzymy za siebie spacją. Witaj Baldi, trochę się boję. Okej, Baldi się na nas patrzy. Zasady szkoły. Zakaz biegania, zakaz wchodzenia do pokojów tylko dla personelu, zakaz dokuczania, zakaz picia, zakaz uciekania z kozy i zakaz przełamywania czwartej ściany. Dobra, tak więc wejdźmy tutaj i co tu mamy?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
0 minus 1. O, myślałem, że to minus 2, 4 minus 4, 0. O kurczę. O kurczę.
8 minus 4 to 4. Miałem już 4. O, dobra. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
No running in the hall.
Dobrze, nie biegam, panie dyrektorze.
15 seconds. Detention for you.
Nie przypadkowo tam weszłem.
Don't make me do this again.
Nie przypadkowo tak weszłem. O nie. Dobra, jestem trochę ugotowany. O nie! <laughs> Dobra.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Ale to mnie zjumpscarowało.
That's me.
Tak więc to było Baldi's Basics. Dostałem mini ataku serca. To było bardzo straszne, serio. Jak się w to gra, to jest o wiele bardziej straszne. A więc miejmy nadzieję, że wasi nauczyciele nie będą tacy jak Baldi. No i co wam mogę powiedzieć? Jakoś sobie radźcie przez te 10 miesięcy w szkole i cześć.